Dzisiaj kolejny dzień e, rozkładania słowa sukces na czynniki pierwsze. E, jak to mówią w ulicy Sezamkowej, sponsorem dzisiejszego programu będzie literka K. K jak kariera. E, według logodydaktyki, e, koncepcji opracowanej przez Iwonę Majewską-Opiełkę, e, właśnie pod literą K w słowie sukces kryje się kariera. E, kariera to jest coś pięknego. Marilyn Monroe podobno powiedziała takie słowa, że kariera to jest cudowna rzecz, ale niestety nie można się do niej przytulić w nocy. To jest prawda, dlatego kariera dopiero pojawiła się po udanym życiu emocjonalnym, o którym rozmawialiśmy wczoraj, ponieważ sukces według logodydaktyki rozpatrujemy całościowo, jako udane, szczęśliwe życie. I tak naprawdę kariera jest tylko częścią, składową tego sukcesu. Niestety bardzo często ludzie e, utożsamiają sukces właśnie z karierą, a tak naprawdę te dwie rzeczy nie są tożsame, gdyż kariera to jest jedynie wycinek zawodowy naszej rzeczywistości. Oczywiście jest to bardzo ważna część naszego życia, w której spędzamy ponad jedną trzecią czasu, co niektórzy nawet więcej. I dobrze, żeby ta kariera była przez nas świadomie e, rozwijana, świadomie realizowana. Warto sobie zadać pytanie, co oznacza kariera? Z czym się wiąże kariera? Wiele osób powie z pieniędzmi, z rozwojem, z wyższymi e, jakimiś obowiązkami, z wspinaniem się po szczeblach właśnie e, kolejnych funkcji w danym przedsiębiorstwie, czyli po szczeblach właśnie kariery. Ale myślę, że naj, najistotniejsza rzecz, jaka związana jest ze świadomym e, właśnie budowaniem swojej kariery, to jest rozwój. Rozwój polegający na tym, że podnosimy cały czas swoje kompetencje, rozwijamy się w tym, co robimy. E, to może być właśnie zdobywanie wyższych stanowisk w przedsiębiorstwie, poszerzanie zakresu swojego wpływu, zwiększanie odpowiedzialności, która na nas spoczywa, ale bo może to być również poszerzanie kręgu klientów, wprowadzanie nowych usług w naszej firmie, czyli tak naprawdę właśnie rozwój. Jeżeli staniemy w miejscu, przestaniemy się rozwijać, to ciężko tutaj mówić o karierze. Wiąże się to z tym, że w momencie, kiedy przestajemy się rozwijać, przestajemy e, przekraczać kolejne jakieś e, e, bariery, których do tej pory nie przekraczaliśmy, nie poszerzamy naszego, e, naszej świadomości, że mamy coś nowego, poznajemy coś nowego, to bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że jak tak zatrzymamy się na pewnym poziomie, cały czas będziemy robić tylko to samo, to samo, to samo, to może nas dopaść na początku rutyna, później właśnie znudzenie tą pracą. Jak znudzenie tą pracą, to ta praca stanie się coraz mniej efektywna, nastąpi takie już wypalenie i ciężko tutaj mówić wtedy o jakimś rozwoju, o tym, że my budujemy karierę. Tak naprawdę zaczniemy się tak jakby kurczyć wewnątrz tego, co robimy. Także bardzo ważne jest, bez względu na to, co wykonujesz, jaka jest twoja praca, żeby cały czas e, poszerzać swoje zainteresowania w okręgu tej, tej pracy, da-, dostarczać sobie nowych wrażeń, nowych informacji, po prostu rozwijać się w tym, e, w czym upatrujesz swoją karierę zawodową. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.